Cześć, jeśli oglądasz to wideo, istnieje szansa, że zostałeś dzisiaj zaproszony na WhatsAppie do grupy Binance kropka P L. Zgaduję po nazwie grupy, że tych grup jest trochę więcej i przeraża mnie to, że w tym są litery. To by oznaczało, że tych grup może być bardzo, ale to bardzo dużo i że one będą po prostu tworzone na bieżąco, więc to jest scam. Binance nie napisałoby do ciebie, żebyś zainwestował tysiąc dolarów e, tak od czapy i że zarobisz na tym tysiąc dolarów minimum jeden procent dziennie. Binance nie robi takich rzeczy. Binance ma swoje programy e, marketingowe, w których tak jakby zwiększają swoją obecność. Nikt, żaden exchange nie robi czegoś takiego, bo to po prostu się nie trzyma kupy i to są praktyki skamerów. Oni chcą się odizolować od tego, co jest tak jakby prawdziwe i stworzyć swoje własne uniwersum. Eee, klona Binance, czyli w tym momencie będziesz rozmawiał tak jakby w czacie Binance, ale to nie jest Binance i wszystko, co oni ci podadzą, e, może doprowadzić do utraty twoich pieniędzy. Więc jeżeli widzisz ten token M A V albo jakikolwiek inny token w jakiejś grupie, nie mówię, że ten Maverick jest zły, nie mam wiedzy na jego temat. Mogę zobaczyć wykres. Wykres wygląda jak każdy wykres, e, jak każdy wykres, gdzie tu jest ten M A V? E, jak każdy wykres nowego tokenu, mamy zarąbistą pompę w ciągu jednej minuty od pięciu centów do dwóch dolarów, a później mamy cenę śmietnikową. Klasyka, nie rozumiem, jak to się dzieje. Żartuję, rozumiem, tylko to jest temat na osobne wideo. Kolejna rzecz jest taka, jeżeli Binance by chciało zdobyć jakąś e, publiczność w Polsce, no to zatrudniliby raczej Polaków, a nie translator. Najnowsza kampania Binance DeFi Liquidity Mining została oficjalnie uruchomiona z nagroda Dami kopanie bez urządzeń kopanie. Użytkownicy mogą kupować moc arytmetyczną i łatwo uzyskiwać e, zyski z wydobycia. Binance e, DeFi Liquidity Mining otworzyło dwa nowe pule. Pula płynności. M A V U S D T, M A V B T C. I teraz mam takie podejrzenie, że ten scam, ta grupa, to jest albo jakiś wieloryb, który ma na przykład bardzo dużo tego tokenu. Kim jest wieloryb? To tak na szybko Wam spróbuję pokazać. Tutaj mam Blockchain Explorer.
E, I tutaj po prostu widzimy wieloryby. Jest dwadzieścia jeden milionów e, bitcoinów. Inaczej, może być dwadzieścia jeden milionów bitcoinów i żadnego więcej. I tutaj widzimy po prostu, ile mają ludzie. Binance ma prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. E, to będzie trochę więcej, dlatego że oni mają, jak się okazuje, trochę więcej kont. E, więc tutaj naprawdę Binance mogłoby mieć e, najwięcej bitcoina. Tylko to też nie oznacza, że ten bitcoin należy do Binance, tylko że ten bitcoin jest na koncie Binance. I Binance już działa w tym momencie tak, że e, po swojej stronie oni to rozdzielają pomiędzy konta użytkowników. I teraz tak, czy chcę powiedzieć, że Binance to scam? Nie. I tak. Ta opcja z tak zasługuje na swój e, osobny film, natomiast opcja z nie jest taka, że oficjalnie Binance działa tak samo jak każdy inny exchange. Tak samo jak każdy inny exchange. I to powinno ci dać do myślenia, że po prostu są jakieś mechanizmy, które sprawiają, że cały rynek jest scamem i ty jesteś tam po prostu tylko po to, żeby dostarczyć pieniędzy dla kogoś innego. Ale tak jak mówiłem, to zasługuje na osobne wideo. W następnym wideo spróbuję Wam opowiedzieć, czym jest Shill na podstawie projektu, w który jestem zainwestowany i uważam, że ma spory potencjał. Także jeżeli zmęczę się i zrobię następne wideo, to będzie najprawdopodobniej właśnie o tym, czym jest Shill i o tym, o tym tokenie. Natomiast na chwilę obecną to, co chcę Wam powiedzieć, to to, że grupa Binance kropka P L A sześćdziesiąt trzy jest scamem. Ktokolwiek do Was pisze, hej, zainwestuj, to jest scam najprawdopodobniej. Research robi się w zupełnie inny sposób. Możesz zalogować się na giełdę, masz swoje konto i wtedy na przykład możesz szukać w ten sposób, że widzisz jakiś asset, który znajdujesz, uważasz, hej, to jest ciekawe, ja myślę, że oni robią coś dobrego i wtedy patrzysz, czy on jest dostępny na tej giełdzie, na której jesteś zarejestrowany. Ewentualnie rejestrujesz się na giełdzie, na której jest dostępny, dlatego że chcesz go kupić. Natomiast nie wierzę w to, że Binance napisałoby do ciebie z taką informacją, jeszcze z jakąś grupą A sześćdziesiąt trzy, że masz zainwestować tysiąc dolarów minimalnie i że dostaniesz z tego jeden procent dziennie. Jeżeli zainwestowałeś, jest mi bardzo przykro.